Cześć kochani, jak widzicie, sceneria robi się typowo wiosenna. Potrzebowałam parę roślin kupić do domu, a przy okazji wizyty w jednym z marketów dorwałam właśnie hiacynty po 3,99 i pierwiosnki po 2,99. Dam sobie te kwiaty na moją kompozycję, którą mam u siebie w salonie, żeby już tak wiosennie było pięknie, kolorowo. Natomiast o czym będzie dzisiejszy film? Dzisiejszy film będzie o tym, co sobie warto wysiać i podzielimy sobie te wysiewy na wysiewy butelkowe, na wysiewy parapetowe i co dziwne, może wydawać się dla niektórych osób, wysiewy gruntowe. Będziemy sobie dzielić właśnie i kwiaty, i rośliny owocowe, i rośliny zwykłe, czyli typu warzywa, które i kiedy najlepiej wysiać, co ja już mam wysiane, pokażę Wam, jak ja wysiewam, bo ja już wszystko sobie powysiewałam, butelki są na zewnątrz, więc na razie tam jest cisza i spokój, bo jest chłodno na polku u nas, jest śnieg, ale piękne słońce dzisiaj świeci, więc na pewno fantastycznie rośliny będą się czuły przy takiej wyższej temperaturze, która powstanie na skutek właśnie tego efektu szklarni. Co możemy sobie, kochani, siać? Ja sobie ubiorę rękawice za chwilkę, bo jak widzicie, jestem w trakcie robót. Tu są już przygotowane foremki, w tym akurat jeszcze przesadzałam sobie, tu już jest jakaś inna foremka obok. Tu są moje mini szklarnie przygotowane, w których też już znajduje się jedna z foremek, resztę już wyniosłam. Natomiast zaczynajmy od tego, co siać. Na pewno co ja już mam wysiane, więc zaczniemy od wysiewów parapetowych. Wysianą mam poziomkę. Wysiane mam te poziomki w różnych rodzajach, bo mam rujanę, mam Reginę, mam Rugię, mam Yellow Wonder i Baron de Sommelier, czy jak ona się tam właśnie nazywała. Tej mam najmniej, ponieważ najmniej ona mnie interesuje. Niemniej jednak poziomki wysiałam również już do butelek, co widzieliście na jednym z filmików, wysiewaliśmy jedną odmianę poziomki, a pozostałe później już poza filmikiem sobie wysiałam i też ustawiłam na moim balkonie. Na pewno to jest świetny czas również na wysianie porów. Ja najpierw jak wysiewam pory i zawsze wysiewam je do takich wyższych pojemników, to jest akurat jakiś pojemnik też właśnie po pieczarkach czy po czymś. On już teraz lekko przeschnął, ale widać, że pod spodem jest wilgotna ziemia. To jest akurat por letni. Por ma stosunkowo dość duże nasiona, dokładnie takie same jak cebula. Więc teraz wszystkie pory i wszystkie cebule możemy śmiało wysiać. Ja wysiałam sobie cebulę Alice Craig i wysiałam sobie cebulę Globo. To są te cebule, które są na zbiór jesienny. One takie wielkie rosną. Jest u mnie też filmik na temat tego właśnie, że Wzięłam sobie i zbierałam te cebule. Pokazywałam Wam je w odniesieniu do wielkości mojej dłoni, którą ja nie mam najmniejszą, jak one naprawdę są duże. Więc na pewno cebulę, na pewno możecie sobie wysiać też szalotki, możecie sobie wysiać szczypiorki, cebulę siedmiolatki i to wszystko możecie też wysiać, ustawiając na balkonie. Jeżeli natomiast będziecie to wysiewać tak jak ja również w domu, bo ja część rzeczy sieję sobie w domu, a niektóre powielam i też są na balkonie. Jeżeli będziecie siać sobie to w domu, tu mam na przykład pojemnik po pomidorach i tu mamy por zimowy. Ja mam tylko jedną odmianę, więc nie wpisywałam sobie odmiany. Takie większe kawałki wyrzucajcie. Przygotowujcie sobie głębsze pojemniki, ponieważ wszystkie cebulowe mają dość głębokie systemy korzeniowe. One zaczną kiełkować i w momencie, kiedy te nasionka zaczną nam kiełkować, od razu ja wynoszę je do chłodnego pomieszczenia gospodarczego. Ja tam mam teraz gdzieś temperaturę 6-8 stopni, więc jest chłodno. Natomiast cebula i wszystkie kapustne bardzo lubią rosnąć właśnie w temperaturze, kiedy jest chłód. Chłód nie mam na myśli oczywiście mrozu, tylko faktycznie te temperatury utrzymują się w tych temperaturach minusowych, na dodatnich, natomiast właśnie gdzieś tam, no nie takie jak w domu, czyli nie w moim przypadku 21 stopni. Śmiało możecie właśnie wszystkie cebulowe sobie wysiać. Na pewno wysiewamy również seler i seler wysiewamy na rozsadę. Seler nie próbowałam w butelkach, wydaje mi się, że jednak niestety, ale nie da rady ta rozsada. Jest to typowo ciepłolubne warzywo. U mnie jest wysiany zarówno seler korzeń, jak i seler naciowy. Mam jeszcze seler liściasty, ale taki bardziej on przypomina właśnie coś pomiędzy pietruszką. Nie wytwarza on ani długich łodyg, które możecie jeść, tylko wytwarza bardzo, bardzo aromatyczne liście. W zeszłym roku udało mi się te nasiona zdobyć i właśnie w tym roku sobie również je zakupiłam. Tu mamy właśnie seler korzeniowy. Jak widzicie, wszystko jest wysiewane w tego typu pojemnikach. One będą powoli kiełkowały. Seler ma stosunkowo drobne nasiona, więc też zwróćcie uwagę na to. Na przykład właśnie pory mają dość duże nasiona, więc możemy je przesypać z góry. Seler natomiast ma bardzo drobne nasiona, więc lepiej go z góry nie przesypywać. Po prostu umieścić sobie te nasiona i tu nawet widać, bo ja go dość rzadko wysiałam. W tym miejscu mamy nasiona selera. Umieścić je na wierzchu, wcześniej, który będzie wilgotny, i po prostu zostawić w tej formie, on zacznie sobie kiełkować. Jeżeli natomiast boicie się, że gdzieś te nasiona nie będą do końca przyczepione do podłoża, jest też fajna opcja jakby zrobienia takiej lekkiej podpory, przez którą będzie musiało przejść nasza roślinka. I ja robię to na zasadzie perlitu, tylko musicie sobie jakiś drobny perlit wziąć, a jeżeli macie gruby, to po prostu mocno rozkruszyć go w rękach. Tu mamy na przykład poziomkę rujanę i żeby te poziomki się nie pokładały mi na ziemi bezpośrednio, jak zaczną kiełkować, możecie sobie je z góry taką delikatną warstwą perlitu przesypać. Perlit jest bardzo taki puszysty, fajnie utrzymuje wilgoć, trzeba uważać z jego podlewaniem, bo jeżeli robicie taką górną warstwę, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jak będziecie przelewać, to wówczas niestety, ale te malutkie sieweczki zaczną Wam gnić. Co jeszcze śmiało możecie u siebie, kochani, wysiać? Na pewno śmiało możecie powysiewać sobie już również powoli papryczki. Paprykę ja w tym sezonie wysiałam już paprykę ostrą, chili. No i 4 odmiany takich papryk bardzo, bardzo ostrych, czyli Carolina Reaper, Habanero, następną to mamy Jalapeno, to jest też z tych łagodniejszych, Thor's Thunderblood i ostatnio to jest Carolina Reaper Purple, więc taka odmiana bordowa. I jeszcze będę miała w planach wysianie Big Mama White, to jest również bardzo, bardzo ostra papryka. Dlaczego już wysiewam papryki? Ponieważ te papryki, one stosunkowo długo kiełkują i pewnie jak zauważyliście na przestrzeni lat, te papryki niestety, ale rosną dużo, dużo wolniej. Często jest tak, że sadzonki słodkiej papryki mamy już piękne, okazałe, faktycznie sadzonki, które nadają się już do sadzenia do gruntu, natomiast te ostre papryki to takie malutkie sierotki, zawsze odstające wyglądem, zawsze jakieś takie mizerniejsze, chociaż pokrój mają piękny, bo tu nie chodzi o to, że one są jakieś wyciągnięte, bo nie są wyciągnięte, tylko po prostu wolniej rosną. Na pewno możecie sobie, kochani, wziąć i wysiać, co jest niespodzianką pewnie dla części z Was, do gruntu pietruszkę. U mnie jest to niemożliwe, bo jest dużo stopni na minusie. Dodatkowo jest wszystko przykryte zmarzniętym śniegiem, więc nie będę uszkadzała tych roślin, które rosną sobie u mnie na rabatach całorocznie. Poczekam, aż ten śnieg stopnieje i przyjdzie jeden bądź dwa dni takie cieplejsze, kiedy ta ziemia rozstaje. Możemy sobie zrobić bruzdę i wysiać śmiało i zarówno pietruszkę naciową, jak i pietruszkę korzeniową. Jest to warzywo, które bardzo lubi być przemrożone, kiedy te nasiona faktycznie troszkę w tej ziemi poleżą. One też w ten sposób będą takiej naturalnej stratyfikacji podlegały, czyli temu przemarzaniu, przemakaniu, leżeniu na ciepłym słoneczku, więc to będzie gdzieś tam bardzo pozytywnie na nasze rośliny wpływało. I powiem Wam, że końcem stycznia na pewno będę wysiewała również słodkie papryki. U mnie to są zazwyczaj dwie odmiany. Jest to odmiana Corbaci, tych takich półmetrowych nawet papryk długich, słodkich, które widzieliście, i oczywiście Corno di Toro. Jeżeli jeszcze nie macie nasion papryki, nic straconego, wystarczy podejść do zwykłego marketu, znaleźć sobie po prostu paprykę, taką, która Was interesuje. Ta papryka akurat szpiczasta, spłaszczona, bardzo fajnie kiełkuje, więc na pewno będziecie mogli sobie śmiało te papryki pozyskać z niej nasionka i wyjdzie Was na pewno taniej, nasiona na pewno macie świeże, nie będzie ten okres kiełkowania tak długi, tylko pamiętajcie, żeby z niczym się nie śpieszyć, bo jeżeli nie macie miejsca na parapetach, no to nie jesteście w stanie oczywiście tego później przechować. Kolejną rzeczą, którą wysiałam, jest karczoch. Karczochy, jak wiecie, ja hoduję w ogrodzie namiętnie i są one w pojedynczych doniczkach, tylko 6 sztuk. Kolejnym warzywem, które śmiało możecie wysiewać, które też długo kiełkuje, okres uzyskania takiej rozsady, która nadaje się do wsadzenia do gruntu, żeby ona faktycznie była dorodna, to jest bakłażan. I bakłażana, jak wiecie, ja sieję w trzech odmianach. Jest to odmiana fioletowa, odmiana biała white egg i odmiana w paski, fiolet białe paski, to jest odmiana cakoniki. Na pewno wysiane już mam też oczywiście, jak wiecie, pelargonie, petunie, bratki. I bratki poszły zarówno wysiewy balkonowe, jak i wysiewy domowe. Tak samo goździki brodate, u nas zwane goździkami kamionkowymi, są również roślinami, które już śmiało możecie wysiewać. W następnej kolejności będzie oczywiście tego dużo, dużo więcej. Jest jeszcze dużo warzyw, które można wysiewać i kwiatów. Ja natomiast na razie się wstrzymuję ze względu na prognozy pogody, które widziałam już na najbliższe dni. Znowu będą wracały do nas mrozy, więc nie chcę gdzieś później po prostu szkodzić moim roślinom. Ryż przesadziłam sobie już do doniczki, w której będzie sobie spokojnie kiełkował. Generalnie można wysiać jeszcze śmiało majeranek, ponieważ to jest zioło jednoroczne, więc też na pewno w waszym ogrodzie znajdzie on dla siebie miejsce, jeżeli majeranek lubicie. Jeżeli jesteście przy okazji jakichś zakupów w sklepach, zauważyć można, że na dużych wysprzedażach są cebule jesienne. Zaraz Wam pokażę, co mi się udało na przykład dopaść. To są jakieś przykładowe, bo resztę już sobie wsadziłam do doniczek i zaraz Wam powiem, co z takimi roślinkami robić. Udało mi się znaleźć tulipany. Widać, że one już kiełkują, więc to jest ten czas, kiedy musimy je sobie przesadzić do donic, ponieważ nie mogą one w tej formie zostać. Jeżeli zostawicie je w tej formie bez dostępu do wody i składników mineralnych, no to niestety one zaschną. Więc przygotujcie sobie jakąś donicę z ziemią, ona nie musi być jakaś bardzo głęboka, ale takie rośliny właśnie trzeba sobie umieścić w donicach. Jeżeli u Was ziemia roztajała, to na takiej większej głębokości, około 20 cm, nawet 10, zależy w jakim rejonie kraju mieszkacie, możecie sobie te rośliny już w gruncie zakopać. No u mnie jest wszystko tak zmarznięte, że nic nie przekopię. I kupiłam sobie jeszcze 3 opakowania czosnku za te rośliny. Tak mniej więcej za paczkę płaciłam około 4-5 zł, więc wydaje mi się, że się opłacało. Tym bardziej, że tych czosnków mamy 3, tego akurat nie mam u siebie w ogrodzie. Jak wiecie, ja mam takie wielkie fioletowe głowy czosnku ozdobnego, więc to one gdzieś u mnie wiodą prym, a ten bardzo chętnie dosadzę. Także kochani, jeżeli planujecie jakieś wysiewy, no to czas najwyższy, już można powoli wysiewać. W gruncie co prawda jeden rodzaj tylko warzywa, natomiast jeśli chodzi o wysiewy parapetowe, możecie popuścić wodze fantazji. Czekamy z papryką słodką, czekamy z pomidorami, czekamy z kwiatami ciepłolubnymi, cyniami, daliami, astrami. Na pewno poczekajcie z lawendą i z roślinami, które naprawdę lubią ciepło, typu kukurydza. Możecie sobie już powolutku wysiewać na przykład sałatę, jeżeli macie szklarnie, jeżeli macie jakieś ogrzewane pomieszczenia, w których na przykład hodujecie warzywa, bo też widziałam takie uprawy parapetowo-skrzynkowe, to są sałaty, które są na przykład do uprawy całorocznej i śmiało możecie je również sobie wysiać. No i oczywiście wysiewamy szpinak malabarski, ponieważ on też dużo, dużo czasu potrzebuje. Jak zawsze, kochani, pytam Was, co tam u Was? Napiszcie, czy Wy już coś siejecie, czy będziecie dopiero siali. Jeżeli macie pytania o jakieś warzywa, o jakieś kwiaty, to ja bardzo chętnie odpiszę, czy je sieję, czy mam już wypróbowane, czy do butelki lepiej, czy na parapet. Także chętnie się podzielę z Wami tym doświadczeniem, które udało mi się gdzieś tam zdobyć. Oczywiście nie wszystko, co ja mówię, musi być święte i najświętsze. Musimy brać pod uwagę to, że jednak no, mieszkamy w różnych rejonach kraju, mamy różne ilości parapetów, różnie te rośliny się przechowują, różne nasiona były przechowywane, więc nie bądźcie na siebie źli, bo ja tak kiedyś miałam, że pomstowałam na siebie, że mi coś nie kiełkuje, a później się okazało, że te nasiona w ogóle nie kiełkowały nikomu, więc kwestia też przechowywania nasion przez sklepy, do których one trafiają, jest też różna. Także kochani, ja zmykam, biorę się za kolejne wysiewy. Będę sobie jeszcze sprzątać, ogarniać. Dzisiaj jest Dzień Dziadka, więc oczywiście wszystkim dziadkom wszystkiego najlepszego życzę. Babciom spóźnione również wszystkiego najlepszego. No i trzymajcie się gorąco. Całuję Was. Pa, pa!